Siema, siemaneczko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. Ale ja, jakie lagi, ja pierdziu. O, ja pierdziu. A nasionka chociaż. Ja pierdziu. Dobra, dobra. Yy... Dobra, idziemy ściąć drewno. O, szczo... Wioska? Ej, ale to był totalnie losowy seed. To dlaczego od razu wioska? Tamtego nie ścinam, bo tam jest... No. No, wiecie, co tam jest. Pszczółki. No, drugie drzewo? Ej, fajna okolica. Coś mi tu nie pasi. Nie możecie mi dać normalnego drzewa bez pszczół? Dobra, zobaczmy, czy tutaj jest jakiś kowalik. Dobra. Najpierw zboże. Ciach, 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 ciach. Dobra. Dobra. Y, tu, w tych nie ma. Y, okej. Drzewo normalne w końcu? Tak. Bez pszczół. W końcu. Dobra. Mm. Co w tym odcinku będziemy robić? No, na pewno zbierać materiałki. O kurde, zły przycisk. Ale muszę chociaż nasionko mieć. Sadzonkę drzewa. Bo inaczej nic tutaj nie porobię. Chociaż jest tutaj dosyć dużo drzew. To wiem, ale no... O. Chciałbym mieć jakąś sadzonkę. Nie patyki, tylko sadzonkę jest, dobra? Tylko stnę wszystko już. A i myślałem, że jest mniej drzew. A ile ja mam tych sadzonek? Trzy! Z jednego małego drzewka, o kurde. Ale to od razu posadzę. O, cześć golemik. Zaraz cię kilnę. O, mają nawet maluszki. Serio. No chociaż coś. No chociaż coś. Na razie to jest mój dom. Więc stąd wypadł.
Ja pierdziu. Ja chciałem crafting. Ja chciałem crafting, a nie ten. No i dobrze, że sobie idzie. A zamknąć drzwi nie można? Ja tej. Mm. Kilofik. Pyk. Mie- w sumie mieczyk po co? W sumie to nie wiem, po co to wszystko biorę. Po prostu idę kopać. Bruku jakiś. Dobra. Kopiemy. Tutaj sobie zrobię ten. Taki głęboki coś. Tutaj sobie zrobię taką kopalnię jakby. Albo tutaj jakieś zwierzęta powstaną. Albo wieśniak. Znaczy co? Nie, ja, ja nic nie... Nie, ja im nic nie zrobię, nie. E, nie. Ja nigdy, gdzie? Nie, nie, ja tak nie robię, nie. Spokojnie, nie, ja taki nie jestem. Eee, ja pierdziu. Jak ja tego nie lubię. Dobra. Tutaj będą mieć, sobie mieszkać taki w ciemnościach. No. W sumie robotą. Dobra. Wiem, co zrobię im. Ale to nie będzie złe, nie. To jest taka mała wioska. Nawet bez kowala. Dobra, gdzie tu? Ej, to oni mają więcej farm. Co, co tu hodujecie? Ziemniaczki. Buraki. To jest... Nad kimś muszę się wyżyć. O kurde. Run. Dobra, no to już sobie zrobię mieczyk. Takie podstawowe itemy. No, takie totalnie podstawowe. Cześć, big guy. Panie duży. O kurde, pamiętasz mnie? To, to dobrze, ale niezbyt. O, cześć. Co tam? Kolego. O kurde. O kurde. Ja nie chcę umrzeć. Nie. O kurde. Tu, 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 tu. No, aha.
Oddawać jajka. Nie dla psa kiełbasa. Ile was tu? Chodź tu, krowo. Czemu ja nie umiem trafiać w krowy? Przecież to są duże zwierzęta. Chodź tu. O. Jejku, smutne. Nie, to ty. Nie, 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 nie. Y. W sumie zrobić tak. Ty to czego tu chcesz? Dobra, no to ty umrzesz. No. Akurat teraz jedzenie mi się przyda. A co to za dom? Bo już totalnie zapomniałem. To jest dwupiętrowy? Aha, to jest taki do dupy dom. A, ale na zewnątrz brzydki. Nie chcę. Do... Do domu! Gdzie jest Big Guy? Big Guy. Cześć. O kurde! Cześć, Big Guy. O kurde, nie umiem. Tylko trzy. No, tak niezbyt. No ale okej. Dobra. Ten odcinek raczej nie będzie zbyt długi. Dobra. To pokopiemy. Pewnie będę trochę robić poza odcinkami, ale tak niezbyt dużo. Tymczasem w prawdziwym życiu <laughs> już wszystko zrobiłem. Mm. Nie no, nie będę chyba raczej wchodzić na ten serwer. Dobra. Pip, pip, pip. Trzeba wykopać wszystko.
Konik! Idź sobie. Nie lubisz mnie. Ja tu śpię, maluszek. Spadaj. Ale tak w prawdziwym życiu komuś dać skillofa. Albo nawet z motyki. O ja tej... Minecraft jest totalnie nielogiczny. Kto tu przylazł? Ja pierdziu. Ile oni mają tych maluchów? Dobra, e, w sensie mogę żelazne. To od razu żelazne. Maluchu. Dobra, skacz se. Spadaj stąd, ty! Nikt tu nie wchodzi. To jest od teraz mój dom. Nie macie prawa bytu. Yy. Dobra. Następny dzień, więc w sumie to... To będzie koniec odcinka. A to... Nara.